Czy widząc to, co jest za mną, macie wątpliwości, jaka pora roku się zbliża, a dokładnie już jest? Chyba nikt nie ma wątpliwości, że te już rozwinięte pąki to dowód, że wiosna, że niebawem pojawią się liście i wszystko się zazieleni, a potem nawet będzie lato. Tak się spodziewamy. Jezus użył tego przykładu, mówiąc do ludzi: umiecie rozpoznać po pąkach, jaka będzie pora roku zaraz, co już się zaczęło. Umiecie po chmurach rozpoznać, jaka będzie pogoda. No i teraz pytanie do ciebie. Po dwóch tysiącach lat powstało już państwo Izrael. Na naszych oczach rodzi się jedna światowa religia. Papież katolików ogłosił braterstwo duchowe z muzułmanami. Technologia doszła już do tego momentu, że można kontrolować każdego, że można każdego zaczipować. A ty nie widzisz, jaka pora roku się zbliża, że kończy się czas łaski, że czas apokalipsy jest już tuż, tuż? Jeszcze dziś możesz skorzystać z łaski Jezusa Chrystusa. On stoi u drzwi ciągle twojego życia. Ale niebawem to się skończy. Niebawem czas łaski, czyli tego czasu, kiedy Jezus oferuje ci, przychodząc do ciebie, można powiedzieć pod twoje drzwi, prosząc, żebyś go przyjął i przyjął od niego prezent w postaci życia wiecznego, w postaci zbawienia. Ten czas się kończy. Rozpocznie się czas apokalipsy. Po pąkach możesz rozpoznać wiosnę. Po znakach czasu możesz rozpoznać bliskość przyjścia Jezusa. Tylko czy chcesz widzieć?